Hej, ja jestem Gabrysia, a dzisiaj wytłumaczę Ci, jak zrobić kino pod chmurką w Twojej miejscowości. Oczywiście musisz mieć na to miejsce. Jeżeli nie masz ekranu do wyświetlania filmów, świetnie sprawdzi się jednolita ściana budynku. Może to być szkoła lub biblioteka. Powinieneś wcześniej otrzymać zgodę na organizację takiego wydarzenia. W tym celu udaj się do osób odpowiedzialnych za dane miejsce. Pamiętaj, aby zanieść im formalne pismo, w którym uwzględnisz takie informacje jak miejsce, czas oraz cel spotkania. Jeśli chodzi o sprzęt, potrzebne będą głośniki, laptop i rzutnik. To wszystko możesz wypożyczyć w urzędzie gminy, szkole czy bibliotece. Szczególnie ważne będzie nagłośnienie akcji na social mediach. Aby zaangażować mieszkańców, zrób ankietę, w której będą mogli wybrać jeden z kilku filmów. Możesz ją zrobić na Instagramie, a także Facebooku. Pamiętaj, aby legalnie wyświetlić film, wykup licencję. Znajdziesz ją na przykład na tej stronie. Po całym wydarzeniu dobrze będzie znaleźć czas na grupowe podsumowanie i wyciągnięcie wniosków z eventu. Mamy nadzieję, że zachęciliśmy Was do zorganizowania własnego kina plenerowego. Do zobaczenia!